Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Piotros i dziś chcę wam przybliżyć pięć horrorów, które są oparte na autentycznych zdarzeniach. Piąte miejsce w tym mrożącym krew w żyłach zestawieniu zajmuje klasyk gatunku Egzorcysta z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Jest to opowieść o dwunastoletniej dziewczynce, którą z demonicznego opętania próbuje wyrwać matka i dwóch księży egzorcystów. Oparte jest na autentycznych wydarzeniach z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Prawdziwe zdarzenia będące inspiracją tego filmu dotyczyły jednak chłopca i nie były w rzeczywistości tak drastyczne, jak zostały ukazane w filmie. Ta niezwykła popularność właśnie tej kultowej produkcji filmu grozy zapoczątkowała trend do kręcenia horrorów opartych na faktach. Na miejscu czwartym mamy film Udręczeni z roku dwa tysiące dziewiątego. Mimo iż fabuła tego horroru jest w wielu momentach wymysłem scenarzysty, pomysł na nakręcenie tej produkcji został zaczerpnięty z prawdziwych wydarzeń dotyczących rodziny.
He put his things on the
W latach osiemdziesiątych minionego wieku prowadziła się do kostnicy. Carmen Red, która wówczas była jedną z mieszkanek, przyznaje, że zdarzenia w horrorze zostały przedstawione w bardzo hollywoodzkim stylu, mimo to wiele z nich w rzeczywistości miało miejsce. Tak jak na przykład scena, w której zasłona prysznicowa próbuje udusić jedną z bohaterek. Seanse spirytystyczne przedstawione w filmie nigdy się nie odbyły.
So check it out. We have a seance in this house.
Oparte na faktach były natomiast sceny egzorcyzmów, które jednak na potrzeby produkcji musiały być mniej przerażające, tak aby film ten mógł być oglądany już przez widzów od trzynastego roku życia.
And made
Na miejscu trzecim znajduje się film, jakim jest The Amityville z roku dwa tysiące piątego. Jest to historia rodziny Lutz, która wprowadziła się do nowojorskiego domu, w którym kiedyś dokonano brutalnego, wielokrotnego morderstwa. Stała się kanwą książki, a ta inspiracją aż do jedenastu produkcji filmowych. Przerażające zjawiska paranormalne, które miały miejsce w nowym domu Lutzów, doprowadziły do ich wyprowadzki już po dwudziestu ośmiu dniach. Książka pod tym samym tytułem co oryginalna produkcja filmowa z roku dwa tysiące piątego w amerykańskich księgarniach znajduje się w dziale publikacji dokumentalnych. Sam film jednak wiele ze znajdujących się w nich rzekomych faktów mocno przerysował. Cała historia, wokół której osnuty został jeden z najstraszniejszych horrorów, ogólnie wzbudza wiele kontrowersji co do swojej autentyczności, która kwestionowana była nawet podczas kilku rozpraw sądowych. Miejsce drugie zajmuje film Obecność z roku dwa tysiące trzynastego i promowany był jako oparty na aktach sprawy prowadzonej przez Ed i Lorraine Warren śledczych zjawisk paranormalnych. Horror ten ostro skrytykowany został przez widzów, którzy negowali prawdziwość przedstawionych w nim zdarzeń, które wydają się zbyt ciutkę przerażające, aby mogły rzeczywiście kiedyś zaistnieć. Film rzekomo opiera się na faktach, jakie miały mieć miejsce na jednej z farm na Rhode Island w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku.
Zdarzenia te były tak przerażające, że postanowiono ich nigdy nie ujawniać. Ed Warren zmarł, zanim film został nakręcony, a jego osiemdziesięciosześcioletnia dzisiaj żona nie skomentowała w żaden sposób tej kinowej produkcji. Natomiast jeden z członków rodziny zamieszkującej farmę przyznał, że film za wyjątkiem kilku szczegółów w wierny sposób przedstawił mające tam kiedyś miejsce mrożące krew w żyłach zdarzenia. Nadszedł czas na miejsce pierwsze, a na nim Egzorcyzmy Emily Rose z dwa tysiące piątego roku.
Do you understand how long they can put you away for
Film opowiadał o wydarzeniach, jakie doprowadziły księdza Richarda Moore przed oblicze sądu z zarzutami o nieumyślne doprowadzenie do śmierci Emily Rose.
You want to
Film ten to jeden z najmocniej opartych na faktach horrora w historii.
So she believed that her actual possession began that night also?
Jego tytułowa bohaterka naprawdę nazywała się Anneliese Michel. Była Niemką i zmarła w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku z odwodnienia i wycieńczenia organizmu.
Then Father Moore asked you to bring help.
Tak, tak zły stan jej zdrowia był efektem przeprowadzanych na niej wcześniej egzorcyzmów.
Why couldn't he help her?
Rodzina i wezwany przez nią ksiądz nie mieli wątpliwości, że nastolatka została opętana przez złe moce. Zarówno duchowny, jak i rodzice dziewczyny zostali uznani przez sąd winnymi jej śmierci, a cała tragiczna historia przyczyniła się do wprowadzenia przez Kościół katolicki reform w od wieku niezmienianych zasad przeprowadzania egzorcyzmów. A według was, które horrory oparte na faktach są najstraszniejsze? Swoją opinię możecie wyrazić w komentarzach u dołu. Nie zapomnij też zostawić lajka i suba, ponieważ bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy. W danym momencie ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku na moim kanale. Nara i cześć wszystkim!